Spirit Fitness produkuje orbitreki od ponad czterdziestu lat. Ja mam z nimi do czynienia od lat dziesięciu i jako jedna z pierwszych osób w Europie zostałem posiadaczem nowej wersji modelu X E siedem dziewięć pięć. Poprzednia wersja w kolorze szarym była bardzo udana, a nowa jest jeszcze lepsza. Orbitrek jest łatwy w montażu, solidnie wykonany oraz bardzo stabilny nawet przy bardzo intensywnych treningach z ciężkim i dobrze wytrenowanym użytkownikiem. Jest to sprzęt półprofesjonalny na komercyjnej ramie, wyposażony w elektromagnes i generator. Inne orbitreki też mają taką technologię, ale tutaj jest to po prostu zrobione dobrze, sensownie, zgodnie z filozofią tego modelu. Generator oferuje prostą obsługę bez podłączania sprzętu do prądu. Elektromagnes zapewnia dużą ilość oporu treningowego, a pancerna konstrukcja łączy to wszystko razem, pozwalając na bardzo intensywne użytkowanie. Przy tym orbitrek zajmuje całkiem mało miejsca i wymaga minimum zabiegów serwisowych. Jest to idealny sprzęt dla osób, które chcą kupić orbitrek raz a dobrze i chcą po prostu na nim dużo trenować. Awaryjność tego modelu jest bardzo niska, poparta najlepszą gwarancją w Polsce, trzy lata z dojazdem serwisu plus dwa lata na części zamienne. Ruch na Spiricie X E siedem dziewięć pięć jest bardzo przyjemny, płynny, z potężnym zapasem mocy. W moich najmocniejszych treningach wykorzystywałem tylko trzy czwarte dostępnego obciążenia. Ciało na tym orbitreku układa się wzorowo, ruch jest płaski, platformy są wygodne, gumowane, rozstawione wąsko, nie powodują bujania ciałem na boki. W nowej wersji mamy ruchome rączki z uchwytem typu multigrip, regulowany uchwyt na tablet, port U S B i inne tego typu dodatki. Nowa konsola ma intuicyjne skróty obciążenia, które pozwalają na szybką zmianę oporu z minimalnego na maksymalny za przyciśnięciem jednego guzika. I to sprawia, że X E siedem dziewięć pięć to jest kombajn do interwałów, do bardzo, bardzo ciężkich treningów. Cena X E siedem dziewięć pięć oscyluje od ośmiu tysięcy złotych latem do maksymalnie dziesięciu tysięcy zimą. Jeśli znacie solidniejszy orbitrek w tej cenie, to napiszcie proszę w komentarzu, a ja chętnie się mu przyjrzę. Osobiście polecam go wszystkim, którzy podchodzą do ćwiczeń na serio i aktualnie jest to mój ulubiony orbitrek do intensywnych treningów. Ma on również oczywiście swoje wady, dlatego zachęcam Was do przeczytania pełnej recenzji na orbitrekguru kropka com w dziale testy, link znajdziecie w opisie. Na dziś to tyle, dziękuję za uwagę i życzę udanych treningów.